Leo mieszkał na planecie Sawanna, gdzie wszyscy mieszkańcy byli zwierzętami. Mimo że był młodym lwem, Leo czuł, że nikt nie dostrzega jego prawdziwej wartości. Wszyscy myśleli, że jest po prostu zwykłym młodym lwem, który nie potrafi poradzić sobie z trudnymi sytuacjami. Leo jednak wiedział, że w głębi serca kryje się coś więcej. Coś, co czeka na odkrycie. Pewnego dnia Leo usłyszał o tajemniczej kosmicznej dżungli, w której podobno ukryta jest wielka tajemnica. To była jego szansa, aby udowodnić swoją wartość. Postanowił wyruszyć na misję odkrycia tajemnicy kosmicznej dżungli. Leo wyruszył w podróż swoim małym kosmicznym statkiem. Po kilku dniach dotarł do kosmicznej dżungli. Było tam pełno dziwnych roślin i zwierząt, jakich nigdy wcześniej nie widział. Nagle usłyszał szelest w krzakach. Wyskoczył przed niego wielki kosmiczny wąż. Leo zamiast poprosić o pomoc, postanowił sam stawić czoła wężowi. Niestety wąż okazał się zbyt silny, a Leo musiał uciekać. Leo biegał po dżungli, próbując znaleźć bezpieczne miejsce. W końcu spotkał małego, kosmicznego lemura o imieniu Lila. Lila zapytała, dlaczego Leo jest taki przestraszony. Leo opowiedział jej o wężu i swojej misji. Lila uśmiechnęła się i powiedziała: Czasami najlepszym rozwiązaniem jest poproszenie o pomoc innych. Razem możemy pokonać węża. Leo i Lila postanowili działać razem. Lila znała kosmiczną dżunglę jak własną kieszeń. Dzięki jej wiedzy i sprytowi udało im się przechytrzyć węża i kontynuować podróż. Po drodze spotkali inne zwierzęta, które również chętnie pomagały. Każde z nich miało swoje unikalne umiejętności, które okazywały się nieocenione. W końcu dotarli do serca kosmicznej dżungli, gdzie ukryta była tajemnica. Okazało się, że była to starożytna księga, która zawierała wiedzę o współpracy i wzajemnym wsparciu. Leo zrozumiał, że prawdziwa siła tkwi nie tylko w nim samym, ale także w umiejętności proszenia o pomoc innych. Leo wrócił na planetę Sawanna jako bohater. Teraz wszyscy mieszkańcy wiedzieli, że Leo jest nie tylko odważnym lwem, ale także mądrym liderem, który potrafi współpracować z innymi. Leo nauczył się, że czasami najlepszym rozwiązaniem jest poproszenie o pomoc, a prawdziwa wartość tkwi w umiejętności dzielenia się swoimi problemami z innymi. Pamiętaj, że zawsze możesz poprosić o pomoc, kiedy napotkasz trudności. Razem możemy osiągnąć więcej.